Naszą podróż do Skopelos rozpoczęliśmy na lotnisku Warszawa-Modlin, skąd mieliśmy lot do Aten, a następnie przesiadkę do Skiathos. Ze Skiathos zostało nam już tylko przepłynąć promem na Skopelos. Pierwszą lokalizacją z filmu Mamma Mia, którą odwiedziliśmy, był port w Skiathos. Port w Skiathos, czyli miejsce, w którym Sam i Harry próbują złapać prom do Kalokairi. Niestety okazuje się, że odpływa bez nich.
Honey, honey, hold me, baby. Uh-huh, honey, honey. You look like a movie star, but I love just who you are. And honey, to say the least, you're a doggone beast!
Miejsce aktualnie praktycznie niczym nie różni się od tego znanego z filmu. Zaskoczył nas jednak brak jakiegokolwiek oznaczenia tego miejsca. Ze Skiathos udaliśmy się do Skopelos promem. Widoki podczas rejsu były cudowne. Po dotarciu na wyspę i szybkim rozpakowaniu w hotelu ruszyliśmy wynajętym samochodem do kolejnej lokalizacji. Jak się okazało, podróż nie obyła się bez niespodzianek. Zdecydowanie trzeba uważać tutaj na kozy i wąskie uliczki. Po przejechaniu praktycznie całej wyspy docieramy do kościółka Świętego Jana, w którym mają miejsce chyba najważniejsze sceny filmu.
Była to druga lokalizacja, którą odwiedziliśmy. Nie odwiedzaliśmy miejsc chronologicznie, natomiast ułożyliśmy trasę tak, by punkty na mapie były w miarę po drodze. Kościół na skale zapiera dech w piersiach. Aby dostać się na górę, trzeba pokonać jednak nieco schodów. Ale naprawdę warto, bo widoki ze szczytu wszystko wynagradzają. Samo wnętrze różni się od tego na filmie, ponieważ do nagrań wykorzystano po prostu studio filmowe. Kolejną lokalizacją na naszej trasie była plaża Kastani.
Before we met, now every man that I see is a potential threat.
Kastani Beach to miejsce, gdzie Sophie i Sky śpiewają hit Lay All Your Love on Me.
And I'm possessive, it isn't nice. You've heard me saying that smoking was my only vice. But now it isn't true. Now everything is new. And all I've learned has overturned. I beg of you.
Na tej samej plaży, jednak z drugiej strony miała miejsce także scena, podczas której Tania tańczy i śpiewa wraz z grupą znajomych pana młodego. My na Kastani Beach spędziliśmy dosłownie chwilę. Plaża była mocno zatłoczona, co w odniesieniu do całej wyspy było dla nas lekkim szokiem, ponieważ w innych miejscach nie było takich tłumów. W oddali widać skały, na których kręcono ujęcia. Następnym punktem na mapie był przylądek Amarandos. Przepiękne miejsce, w którym Sophie spędza czas wraz ze swoimi ojcami.
I can still recall how last summer I still see it all. In the tourist jam, round the Notre Dame, how last summer.
Zobaczcie, jak to wygląda w rzeczywistości. Skały, charakterystyczne trzy sosny oraz krystalicznie czysta woda.
Zrobiliśmy sobie także małą przerwę na plaży Glistery. Jest to plaża, na której Donna wita swoje przyjaciółki, gdy docierają na Kalokairi. Natomiast dla nas plaża ta była miejscem małego odpoczynku. Za dwanaście euro wynajęliśmy sobie leżaki, na których parę godzin pochillowaliśmy, no i nie mogliśmy odmówić sobie uroku kąpieli w morzu. Warto wspomnieć, że była to świetna okazja do tego, by zapytać miejscowych, gdzie dokładnie znajduje się kolejna lokalizacja z filmu, którą bardzo ciężko było znaleźć nam na mapach. Mianowicie była to Villa Donna.
He thrills me, uh-huh, honey, honey. Honey, honey, nearly kills me, uh-huh, honey, honey. I heard about him before. I wanted to know some more.
Miejsce to jest teraz ciężko dostępne dla turystów. Udało nam się jednak odnaleźć charakterystyczny kamień, na którym Sophie czyta pamiętnik, pozostałości po bramie i schody prowadzące do nieistniejącej w rzeczywistości na wyspie willi. Była to ostatnia atrakcja związana z Mamma Mia na Skopelos. Wróciliśmy na Skiathos i tam wdrapaliśmy się jeszcze na Clock Tower, miejsce, w którym Sophie wysyła zaproszenia.
If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future.
W rzeczywistości nie ma tutaj jednak skrzynki i sceneria nieco różni się od tej z filmu. To na tyle podróży śladami Mamma Mia. Jednak Skopelos to nie tylko film. Przepiękne uliczki, w których z przyjemnością można się zgubić. Piękny port, pyszne jedzenie, ręcznie robione pamiątki i wspaniali ludzie. Na tej wyspie czas płynie inaczej. I miejsce, które oczywiście musicie odwiedzić. Pub Tikiti Magi. Tutaj co środy możecie posłuchać hitów Abby. Urzekły nas także piękne koty, które spotkacie tutaj na każdym kroku. My w Skopelos się zakochaliśmy i zachęcamy do odwiedzin, nawet jeśli nie jesteście fanami filmu Mamma Mia. Myślę, że my jeszcze tutaj wrócimy.
Nasza podróż dobiegała końca, ale korzystając z okazji i będąc jeden dzień w Atenach, odwiedziliśmy jeszcze Akropol i kupiliśmy nieco pamiątek. No i to na tyle. Jeśli jeszcze się zastanawiacie, to zapewniamy, że naprawdę warto odwiedzić Skopelos.